Mamy dzisiaj piękny sobotni dzień. Wczoraj, w piątek, czekając na Sebastiana tutaj w tle dla mew, zostałem rozpoznany przez niektórych żeglarzy. Dosiedli się do mnie i oczywiście zaczęli zadawać pytania. Ja bardzo lubię siedzieć tak w gromadce i odpowiadać na pytania, snuć opowieści, o które ludzie mnie proszą. I wczoraj zebrała się ich spora gromadka i jedno z pytań spowodowało, że chcę dzisiaj z wami porozmawiać właśnie na ten temat, który wczoraj poruszono. Mianowicie, skąd moja tak szeroka wiedza o Mazurach? No ja pragnę zdementować to określenie szeroka wiedza. Ja ją ciągle zdobywam, ciągle staram się Mazury poznawać. Trwa to co prawda już kilkadziesiąt lat, ale ciągle twierdzę, że to jeszcze nie wszystko, co o nich wiem. Ale fakt, że szukając wiedzy, sięgam do różnych materiałów. Takim odkryłem, że bardzo dużo pięknych rzeczy można odkryć w materiałach, yy, yy, które czasami w internecie się znajduje, ale nie, nie zupełnie. Grzebię po bibliotekach i czasami natrafię na coś, co mnie dosłownie zachwyca. Mam przed sobą książkę Beaty Szady. To jest książka, która stosunkowo niedawno wyszła. Jest młoda autorka, młoda książka. Książka ma tytuł Wieczny Początek. Zastan- zastanowił mnie ten tytuł i tak skojarzyłem sobie, że przecież ja już sam opowiadałem o tym, że Mazury to jest taki wieczny początek. Tu się ciągle coś zaczyna i zanim ono się skończy, zaczyna się coś następnego. Ludzie przychodzą, odchodzą. Ta kraina tak naprawdę nie może mieć stałej historii, bo los tak jakoś w tej krainie rządzi ludźmi, że nie ma tej ciągłości, o której już kiedyś mówiłem. Pięknie porusza to ta książka. Yy, książka, w której są nawiązania do historii. Yy, książka, w której autorka pokazuje losy pozostałych po drugiej wojnie światowej yy, Mazurów, Niemców, a może niemieckich Polaków, jak o nich mówiono. Wszystko to, to znajdziecie w tej książce. I opowiada także o losach tych, którzy pragną teraz wrócić na ziemię swoich ojców, swoich dziadów i kontynuować tutaj życie.
Problem tylko polega na tym, czy oni są Polakami, czy nie, bo dla niektórych to jest ważne. Dla mnie chyba niespecjalnie, jako że mój pogląd na życie jest taki, że właściwie zupełnie mi wszystko jedno, czy obok mnie siedzi Polak, czy Niemiec, czy jakakolwiek inna nacja, aby to był człowiek i to był ciekawy człowiek. Tu, na tych ziemiach jednak to zawsze się liczyło bardzo. Pragnę przeczytać taki mały fragmencik z tej książki, nawiązując do książki, o której kiedyś wam mówiłem, mianowicie do napisanej przez Melchiora Wańkowicza w latach trzydziestych po podróży na tę ziemię, a ziemie te wówczas, jak wiecie, były przecież należały do Rzeszy Niemieckiej. To był okres, okres, w którym po dekretach Hitlera nakazano nazwy miejscowości zmieniać na takie bardzo niemieckie. Stąd ta, <laughs> takie kwiatki jak zmiana nazwy obecnego Piszu Jańsborg na Johannisburg i, i temu podobne rzeczy. Otóż Wańkowicz ze swoją córeczką, podróżując, odpowiadał na jej pytania, a pytania były dosyć, dosyć ciekawe. Córka na przykład mówi: wszędzie tam rozmówisz się po polsku. Dlaczego? Wańkowicz odpowiada, bo to w istocie kraj polski, bo tam mieszka czterysta tysięcy ludności mówiącej po polsku. To czemu nie wrócili po wojnie, po pierwszej wojnie światowej do Polski? Na co Wańkowicz odpowiada, mogli przyjść, ale nie wrócić, bo w niej nigdy nie byli. Mieszkają na tej ziemi od siedmiuset lat. Wyznają wiarę ewangelicką, o Polsce wiedzieć nie chcą, a raczej po prostu nie wiedzą nic. Wtedy główka córeczki pracuje i, i pyta dalej, a mówią po polsku? Mówią po polsku. To są Polacy. Ja tak sądzę, ale oni nawet o tym nie wiedzą. Oni niezupełnie zdają sobie sprawę, że ich mowa jest polska. Nawiązuję do tego właśnie dlatego, że to jest właśnie ten problem, o którym już kilkakrotnie mówiłem. Ci ludzie mówili po polsku, nawet nie wiedząc, że tak naprawdę to jest język polski. Dla nich to była Ostpreußen, czyli Prusy Wschodnie, ich ojczyzna i miało to ogromne znaczenie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Jak pamiętacie, mówiliśmy o, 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 o tym, jak się Polska przygotowywała i jak się Niemcy przygotowywały do y, wielkich y, zdarzeń, takimi jak walka o, o, o terytoria po pierwszej wojnie światowej. A ściśle chodziło o <laughs> Można to nazwać, nie wiem jak to nazwać. I dla, dla tych ludzi, którzy tu mieszkali, to, to było po prostu, to był wybór. Gdzie oni chcą być? Chcą być na swojej ziemi, ale czy ta ziemia ma być polska, czy niemiecka? Dla nich to nie był żaden problem. Ani polska, ani niemiecka. Polak był im tak samo obcy, jak Niemiec. Natomiast kto nie był im obcy? Mieszkający tu, na tej ziemi, człowiek z Prus Wschodnich, Ostpreußen, to była ich ojczyzna. Dlatego w plebiscycie, który wtedy Niemcy przygotowywali, bardzo sprytnie postąpili. Na kartach nie było pytanie Polska czy Niemcy, tylko było pytanie Polska czy Ostpreußen, Prusy Wschodnie. Dla każdego z tych prostych ludzi, którzy tu mieszkali, a większość z nich była bardzo niewykształcona, prosta, Prusy Wschodnie to była ojczyzna, Niemcy nie. I dlatego dziewięćdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte procent zagłosowało wtedy za Niemcami. Dlaczego? No bo zagłosowali za swoją ojczyzną. To tymi Prusami Wschodnimi, na których żyli ich pradziadowie, dziadowie, ojcowie. I to jest szalenie ważne, jak prostym człowiekiem można manipulować. Dlatego też o tym mówię, że w tym samym czasie przygotowywany był przecież plebiscyt na Ukrainie, na Rusi Halickiej, którą Polacy wygrali, dlatego właśnie, że w podobny sposób przygotowali się tam, na tamtych terenach. Tam Polska się przygotowała do plebiscytu, a tu nie zrobiła nic, żeby plebiscyt wygrać. W efekcie tam wygraliśmy, tu przegraliśmy z kretesem. Czy to znaczy, że wszystkie wioski na terenie Mazur, będziemy używać tego określenia, choć powiem, od kiedy to ma sens. I czy wszystkie wioski były za Niemcami, jak to się mówi? Nie, nie wszystkie. Kilka wiosek zagłosowało tak, że była przewaga za Polską. Ale albo one były w głębi, zatem i tak oddzielone by były od Polski przez wioski należące do Niemiec, zatem przyłączanie ich do Polski nie miało sensu, ale trzy z tych wiosek leżące w okolicach Szczytna zostały przyłączone do Polski. O tym też pisze pani Beata Szady. Pokazuje losy ludzi, którzy tam w tych wioskach zamieszkali, jak potem żyli już jako Polacy, czuli się Polakami. I to wszystko jest szalenie ciekawe, bo opiera ona swoje rozmowy, swoją książkę o rozmowy z autentycznymi ludźmi. I z ludźmi, którzy mają nazwiska polskie, a czują się czasami Niemcami do tego stopnia, że to wręcz podkreślają. Chcę opowiedzieć o małym fragmencie tej książki, które może was zachęci, jak zaraz po wojnie nasze władze komunistyczne postanowiły wychowywać dzieci, które były dziećmi Mazurów, Tych, którzy na tych terenach pozostali. Chcieli ich spolszczyć w ten sposób, że zniechęcić do Niemiec. A jaki tego efekt? Hmm. Otóż zrobiono im wycieczkę do Krakowa i Oświęcimia. To były dzieci z terenu właśnie tych, na których się w tej chwili znajdujemy. Yy, obejrzały, obejrzały sobie dzieciaki piękne zabytki Krakowa, niezniszczonego przecież w czasie wojny, jak wiemy, dzięki Koniewowi, który obronił, obronił Kraków przed zniszczeniem. A potem pojechały dzieci do Oświęcimia i tam zrobiono im coś takiego. Wpuszczono ich do komory gazowej, powiedziano, co tu się działo, jak Niemcy wrzucali cyklon B, jak ci ludzie tu straszliwie ginęli. Następnie zamknięto tę komorę, otworzyła się na górze klapa i ktoś tam do nich powiedział, za chwilę będziecie potraktowani tak, jak wtedy potraktowani byli Żydzi. Te dzieci oczywiście wpadły w panikę, były przerażone, ale ich oczywiście wypuszczono, bo to był tylko taki żart, który czym się skończył? Ano tym, że te dzieci potem pytane po tym doświadczeniu wcale nie zniechęciły się do Niemiec, za to znienawidziły Polskę jeszcze bardziej. To są takie właśnie przykłady, jak można w bardzo głupi, beznadziejnie głupi sposób y, usiłować niby wychowywać, a szczególnie dzieci. To nie jest metoda na dzieci. W tej książce dowiecie się wszystko o tym, jak Polska starała się o tę ziemię, później o to, żeby rzeczywiście je zagospodarować, o tym, jakie błędy popełniała. Dowiecie się także, co się działo w momencie, kiedy przyszli tu Rosjanie w czasie drugiej wojny światowej, o gehennie tych ludzi. Jest tak ciekawa, że nie można się od niej oderwać. Ale najważniejsze, dla, dlatego o niej mówię, że to jest kawał fantastycznej wiedzy o Mazurach. Nie Mazurach w sensie krainy, a Mazurach w sensie ludzi. To z tej książki, ta książka potwierdza to, o czym wcześniej rozmawialiśmy, że Mazurami nazywali Niemcy y, tylko ludzi, ludzi, którzy, o których chcieli po prostu w jakiś taki pejoratywny, negatywny sposób powiedzieć parę słów. Ale tak naprawdę o zamieszkałych tu, mówiących po polsku mieszkańcach tej ziemi mówiono niemieckie Poloki. I trwało to bardzo długo, aż do plebiscytu. I rzadko używano określenia Mazurzy. Ale właśnie przed plebiscytem jeden z zabiegów niemieckich polegał na tym, że nie chciano stwierdzenia, nie chciano jakby przyznania tego, że na tym terenie mieszka tylu Polaków. W niektórych miastach po osiemdziesiąt procent, nawet dziewięćdziesiąt procent mówiło przecież po polsku. I wtedy stwierdzili, że to nie są żadne Poloki, to są Mazurzy.
Przyznali wtedy, że tworzą jakby nowe społeczeństwo, które przecież nigdy nie istniało tak naprawdę. Ale zaistniało na, na, na potrzebę tego plebiscytu, na potrzeby propagandy niemieckiej i ono się przyjęło. I to się przyjęło powszechnie. Nazywanie tej krainy Mazurami zaczęło się oczywiście wcześniej. Mówilo się, mówiliśmy o tym już w dziewiętnastym wieku. Taki termin uknuto. I w tej chwili myślę, że nie umielibyśmy o tej krainie inaczej już mówić jak Mazury. Mazury, czyli kraina ludzi pochodzących z Mazowsza. Ta książka o tym wszystkim mówi przepięknie. Poszerzycie, poszerzycie swoją wiedzę bardzo, czytając tę książkę. Jest to jedna z wielu, które wpadły mi w ręce i przyczyniły się do tego, że Mazury coraz bardziej kochałem, coraz więcej o nich chciałem wiedzieć. Książka mająca wątki smutne, wątki wesołe, pokazująca takich prawdziwych ludzi, często zupełnie nie przyznających się do polskości, mimo polskich nazwisk. Przypominacie sobie zapewne, z Sebastianem byliśmy kiedyś w puszczy, w miejscu, gdzie jedna z wiosek przestała zupełnie istnieć i na małym cmentarzyku pokazaliśmy grób. Grób z niemieckim krzyżem, wieńcem dębowym, w środku swastyka, a nazwisko pod spodem typowo polskie, Marchewski. O tym jest właśnie ta książka. Dlaczego tak było? Polecam gorąco. A tym, którzy by chcieli swoją wiedzę o współczesne elementy poszerzać, przypominam jeszcze raz o tym, co powiedział Sebastian. Mazurski rejs, rejs wydawany przez naszą redakcję tylko raz w roku, ale za to sporo wiedzy także tu jest zawarte. Między innymi w tym mazurskim rejsie jest artykuł, który jest taką kompendium wiedzy o Mazurach, bardzo skondensowaną, ale ponieważ pozbawioną błędów merytorycznych, to bardzo to polecam. Czytajcie, kochani. I wtedy, kiedy dobijamy jachtem do brzegu w jakieś dzikie miejsce, mamy trochę czasu, warto trochę poczytać. Ja na jachcie zawsze woziłem książki. Jedna półka to była biblioteka. Zazwyczaj w Rucianym Nidzie pożyczaliśmy żonom książki i czytaliśmy, czytaliśmy, czytaliśmy. Coraz więcej o Mazurach wiedzieliśmy i coraz bardziej je rozumieliśmy i coraz bardziej je kochaliśmy. Czego i wam, kochani, życzę.